Słuchajcie, latałem we Flight Simulatorze nad y, Częstochową i okolicą. No niesamowite wrażenie. Teraz jestem nad zalewem w Poraju. Robię zwrot na Częstochowę. Tu jest tama. Budyneczek przy tamie wygląda tak sobie, no nie jest idealnie wzorowany. Ale i tak całość robi wrażenie. Po prawej i przed nami Poraj. Warta zaczyna się wić. No niestety dźwięk przy nagraniu mi się skrzanił, także nie będzie oryginalnego dźwięku. Wstawimy jakąś muzyczkę. Widok jest z zewnątrz samolotu, żeby lepiej było widać, no ale niesamowicie wyglądają te lasy. Jakbym dronem leciał po prostu. Teraz przelecieliśmy prawdopodobnie... A nie wiem nawet. Lecę na Olsztyn. Nie no, to jest takie niesamowite uczucie latać sobie nad własną okolicą. Nawet się nie spodziewałem. Po tych lasach najczęściej jeżdżę na rowerze, a teraz sobie można nad nimi polatać. No. Tam przed nami Warta w kierunku zachodzącego słońca. No i tutaj pod nami jest zamek w Olsztynie, ale niestety wygląda śmiesznie. Jakaś taka bryła niekształtna kompletnie. Teraz zawracam nad Częstochowę, na Częstochowę lecę. Podobno mapy są pobrane z OpenStreetMaps i budynki trójwymiarowe są generowane przez program.
Tutaj zabudowania huty przed nami i zbiorniki wodne przy hucie. Obok nich warta. Wlatujemy do Częstochowy. Pod nami huta. A tutaj już Raków. I ta wieża, która się ukazuje przed nami, to Jasna Góra. Nie wygląda jak Jasna Góra. Ale lecimy na nią, popatrzymy sobie na nią z bliska. No, w zachodzącym słońcu to miasto wygląda świetnie z góry. Oprócz tej Jasnej Góry. Tu mamy park pod Jasną Górą i wieżowiec zamiast Jasnej Góry. Ale dalej to już wygląda lepiej. To wyczerpy i dzielnica Północ przed nami. Teraz prosto przed nami szpital na Parkitce. O, właśnie zawracam nad Jasną Górę, ulicę Świętego Rocha, Jana Pawła drugiego i lecimy nad centrum. I pod nami aleje. No, tu z kościoła coś płaskiego im wyszło. Ryneczek na Zawodziu. Stadion Włókniarza po lewej. No niesamowite to jest po prostu. O, oznaczyło nam się lotnisko w Rudnikach. Tu chyba kamieniołom na Mirowie.
Galeria Handlowa Jurajska. Katedra całkowicie spłaszczona. Dworzec kolejowy główny. I znowu Jasna Góra. W formie wieżowca. No, no niesamowite. Po prawej Warta do Mstowa sobie płynie, a ja odlatuję na lotnisko.